Dobra, także ostatni etap przed nami. Wszystkie pomiary przed wlaniem ceramizatora w samochodzie zostały porobione. Teraz już zostało nam tylko i wyłącznie otworzyć machę, otworzyć wlew oleju, bo właśnie tutaj się wlewa ceramizator. No i generalnie producent zaleca, by dostosowywać ilość ceramizatora w zależności od przebiegu silnika. Tutaj tych kilometrów było dokładnie, jak spojrzałem na licznik, 29 195, a więc myślę, że jedna dawka tutaj bez problemu będzie wystarczająca. Generalnie aplikacja tego środka jest dosyć prosta. Mamy strzykawkę, zawartość tutaj mamy 12 ml środka ceramicznego. Wlewamy to po prostu tam, gdzie wlewalibyśmy olej. Dobra, ceramizator został już zaaplikowany, także w tym momencie pozostaje nam już tylko i wyłącznie zamknąć maskę. Auto będzie miało przejechać około 1500 km, bo tyle podaje producent, by środek ten mógł osiągnąć swoje finalne i docelowe właściwości. Także auto leci, my się widzimy za jakieś 2 tygodnie, no a dla Was to będzie tylko i wyłącznie parę ujęć. Dobra, jesteśmy na tej samej hamowni po 2 tygodniach i już za chwileczkę będziemy raz jeszcze mierzyli naszą Skodę Fabię z silnikiem 1.0 75 koni. Szczerze mówiąc, sam jestem bardzo ciekaw, czy ceramizator przy tak świeżym silniku i silniku wolnossącym i silniku o niewielkiej mocy zrobi jakiś wyraźny efekt. Dobra, my już jesteśmy po pomiarach, po zastosowaniu ceramizatora i muszę przyznać, że sam jestem zaskoczony tym, jak duża jest różnica, bo przy silniku 1.0, który bazowo ma te 75 koni fabrycznie, co nam pokazało na pomiarach ostatnio 83 konie mechaniczne, no teraz ta moc wzrosła dokładnie o 2,6 konia mechanicznego, natomiast moment obrotowy o 3 Nm, co jak na tak niewielki silnik i w sumie świeży silnik, bo ma przejechane w tym momencie nieco ponad 30 tysięcy kilometrów, uważam, że jest naprawdę niezłym wynikiem. Dobra, kolejna część testowania ceramizatora to pomiary głośności, także umieszczam urządzenie do pomiaru tak samo dokładnie jak było ostatnio. Na obrotach jałowych ostatnio mieliśmy 75 dB, tak więc zobaczymy, jak będzie tym razem. Poprosiłbym. No muszę przyznać, że różnica jest dosyć spora, bo 68,5 dB, czyli ponad 6 dB różnicy, co myślę, że jest naprawdę sporym przeskokiem. De facto teraz, jak mówię, to jest około tych 75, więc takiej kumulacji jest tyle, co ostatnio miał sam pracujący trzycylindrowy silnik.